Grota w Lourdes. Tutaj w 858 roku 14-letnia Bernadetta ujrzała Maryję. Ukazywała jej się 18-krotnie. Tam w głębi jest źródełko wykopane przez Bernadetę na polecenie Maryi. Tutaj z tyłu jest grota, u góry kościół. Jest rok 1858. 14-letnia Bernadetta z siostrą oraz koleżanką przychodzą tutaj szukać drewna. Dziewczyny wchodzą na górę, Bernadetta zostaje na dole i w tej jaskini ukazuje się postać. Okazuje się, że jest to Matka Boża. Pokaże jej się 18-krotnie. Za pierwszym razem będzie sama, za drugim bodajże też. Potem zacznie przychodzić coraz więcej osób. Będą sytuacje, że na widzeniu będzie około 1000 osób. Ale tylko Bernadetta będzie widzieć Matkę Bożą, jednak będzie zachować w taki sposób, że wszyscy lekarze uznają, że to jest prawda. Tak samo jak i Kościół uzna, że to prawda po tym, co ona przekaże. Bernadetta będzie widzieć Matkę Bożą łącznie 18 razy. Główne przesłanie tych objawień to było nawrócenie niewiernych oraz prośba, żeby grzesznicy pokutowali i się modlili. Podczas jednego z widzeń Bernadetta dostała polecenie, żeby zostały tutaj organizowane procesje do tego miejsca. Poszła z tym do księdza, ksiądz ją przepędził. Zapomniała powiedzieć, że Matka Boża też poprosiła o zbudowanie kościoła u góry, dlatego poszła znowu wieczorem do księdza. Ksiądz wtedy ją wysłuchał i poprosił, żeby podczas następnego widzenia spytała się, jak ta pani ma na imię. Podczas kolejnych widzeń Bernadetta się spytała i usłyszała odpowiedź, że jest niepokalanym poczęciem. Przekazała to od razu księdzu. Ksiądz wtedy jej uwierzył, ponieważ sformułowanie niepokalane poczęcie zostało wprowadzone 4 lata wcześniej przez papieża, o czym Bernadetta nie mogła wiedzieć, bo nie pisała ani nie czytała. Łącznie Lourdes odwiedza 6 milionów osób. Na miasteczko samo sobie ma bodajże 16 tysięcy, znaczy nie miasteczko, ale gmina cała ma 16 tysięcy mieszkańców.
Co to jest? To był młyn tu był kiedyś. Nie jest podpisane nic?
No, tu jest ten ósemka, to jest kuchnia. To jest kuchnia i łóżko, w którym zmarła jej matka.
Dobra. Dalej.
Młyn jej ojca to dziewiątka, ale to chyba nie wiem, to jest.
To chyba całość to jest młyn.
To chyba głowa jej ojca. Na piętrze pokój i łóżko przy oknie, przy którym Bernadetta spała z powodu choroby na astmę.
Co? Bernadetta jest świętą Kościoła katolickiego. Wstąpiła do zakonu, gdzie zmarła w wieku 35 lat. Podczas kanonizacji po 50 latach, gdy wyciągnięto jej ciało z grobu, okazało się, że jej ciało jest w stanie nienaruszonym.